Jesteśmy na terenie gminy Brójce w miejscowości Bukowiec pod Łodzią, kilkanaście kilometrów linii prostej od centrum miasta. Na terenach, które wchodzą w skład Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Tych terenów jest tutaj całe 32 hektary i parę miesięcy temu firma INTAP, przedstawiciel branży motoryzacyjnej i wiodący w Europie producent foteli samochodowych, część tego gruntu kupiła i ma zamiar zbudować tutaj właśnie ten ultranowoczesny zakład produkcyjny.
Ale to nie będzie tylko zakład produkcyjny, ale również cały dział badawczo-rozwojowy, centrum badawczo-rozwojowe związane z naszą główną działalnością, czyli produkcją foteli dla przemysłu motoryzacyjnego. Będzie ultranowoczesny magazyn, cała powierzchnia produkcyjna wyposażona w zupełnie nowe maszyny, umożliwiająca uzyskanie dużej efektywności.
Proszę powiedzieć jeszcze kilka słów na temat waszej firmy, firmy INTAP, która jest wyjątkowym przedsięwzięciem w branży motoryzacyjnej w Polsce pod wieloma względami, ale proszę się pochwalić.
No my jesteśmy firmą rodzinną, ja jestem już drugim pokoleniem, które pracuje w firmie. Na dzień dzisiejszy zatrudniamy około 300 osób i znaczna większość z tych osób będzie pracowała na tej nowej inwestycji. Jeżeli chodzi o naszych klientów, są to małe firmy produkujące naprawdę pojedyncze pojazdy, jak i tuzy tego rynku, jak Ford, jak Iveco, Fiat, Citroen. Także mamy bardzo szerokie portfolio.
A co nam ułatwi walkę z konkurencją i dlaczego wybraliście akurat to miejsce?
No, niewątpliwie sama strefa ekonomiczna daje nam duże możliwości, jednak jest to spore wzmocnienie przez obniżenie podatku dochodowego, a sam teren jest położony blisko naszej dzisiejszej lokalizacji, w związku z tym nie będziemy mieli problemów logistycznych w trakcie przenosin.
Współpracujemy przy tym projekcie już kilkanaście miesięcy. Mamy za sobą uzyskanie zezwolenia na prowadzenie działalności w łódzkiej strefie. Mamy za sobą konkurs na finansowanie projektu zrobiony dla banków. Mamy wybór generalnego wykonawcy. Kiedy przewidujemy uruchomienie inwestycji?
No, teraz jest, że tak powiem, piłka po stronie urzędów. Liczymy na to, że w ciągu 3-4 miesięcy uda nam się uzyskać pozwolenie na budowę. Jeżeli pogoda będzie dla nas łaskawa, no to jeszcze późną zimą będziemy chcieli wejść na plac budowy i rozpocząć budowę.
Czyli następną sesję mamy prawdopodobnie wiosną, kiedy będziemy wykopywać Będziemy stawiać fundamenty, jak dobrze pójdzie, a planujemy uruchomić zakład w ciągu
No, 15-18 miesięcy to jest taki deadline dla nas, który sobie założyliśmy.
I to jest to, czym chcieliśmy się z Państwem podzielić dzisiaj. Zapraszamy do oglądania nas przy następnych edycjach. Zapraszamy kolejnych inwestorów, bo miejsce jest znakomite, a ten pierwszy przyciąga następnych. Chętnie byśmy widzieli firmę z branży automotive, która mogłaby być naszym na przykład kooperantem. To
A my przetrzemy szlaki, uda nam się pozałatwiać pewne formalności, także następnym będzie pewnie łatwiej.
Tak, bo załatwiamy prąd, załatwiamy wodę, załatwiamy gaz, gmina buduje drogę.
Gmina nas wspiera cały czas przy tej inwestycji na tyle, na ile jest to możliwe. Także też dziękujemy wójtowi i gminie za wsparcie.